Bitcoin wybija bardzo ważną strefę popytową i zalicza kolejny niższy dołek. Jakie informacje daje nam właśnie tego typu sytuacja? Jak wygląda aktualna sytuacja dla Bitcoina, E T H, DOTA i wybranych altcoinów przez nas w komentarzach? Oraz na koniec zobaczymy sobie, co słychać na Forexie w parze do złotówki. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Pamiętaj, żeby przybić dzwon, zostawić łapkę w górę, komentarz, komentarz taktyczny lub po prostu napisz, jakiego altcoina chciałbyś, chciałabyś, abym dla Was przeanalizował w kolejnym materiale. Zobaczymy sobie oczywiście, jakie altcoiny wybraliście w komentarzach. Oczywiście standardowo dziękuję za Wasze łapki w górę, za Wasze komentarze. Później sobie do tego przejdziemy. Jesteśmy na wykresie Bitcoina. I jeszcze taka informacja, na Instagramie łukasz pacholski kropka p l jest jeszcze dostępna analiza alta, którego wybraliście w poprzednim materiale. Tam również dzisiaj znajdziecie moje zagrywki, jakie były dostępne dla moich partnerów edukacyjnych właśnie w ostatnich dwóch dniach. Także jeżeli jesteście ciekawi, żeby Was tutaj nie spamować tym, to zapraszam na Insta, tam będziecie mogli to zobaczyć. Hejterzy, zaliczyłem jednego stop lossa, ale trzy kolejne pozycje były zyskowne, więc luzik, arbuzik, hajs się zgadza. To tak tyłem, to tak tytułem wstępu, także wbijajcie na Insta, tam będzie również ankieta wrzucona jutro nowa, będziecie mogli wziąć udział i wybrać dodatkowego alta. Dobra, co tu się wydarzyło? Właśnie tutaj została wybita ta strefa, tak, ta strefa popytowa, którą zaznaczyłem, tak, stąd zagrywaliśmy właśnie na wzrosty. Pamiętacie, mówiłem Wam o tym poprzednio. Tutaj właśnie stąd zagrywałem pozycję na wzrosty z tej strefy, no i zostało to wybite w stop lossie. Widząc w nocy o czwartej, co się dzieje, poinformowałem moich partnerów o szybkiej zagrywce. Tutaj właśnie szybki short, take profit pierwszy i cena poszła już w górę właśnie na interwale jednodniowym. Mamy tutaj bardzo ciekawą świeczkę. Ciekaw jestem właśnie, bardzo jestem ciekaw, jak ona się zamknie, czy jeszcze jednak zobaczymy zjazd i, i ten knot nie będzie taki długi, ponieważ taki knot mówiłby nam potencjalnie o kolejnych ruchach wzrostowych, ale może być to po prostu też pułapka na byki. Ja, tak jak mówiłem Wam wcześniej, z interwału jednodniowego spodziewam się tak tutaj spadków dalszych do tej strefy zielonej i utworzenia tutaj właśnie wtedy z tego schematu wyckoffa, tak jak tutaj ktoś pisał również, właśnie zauważył w komentarzach, tak, czyli spring, tutaj właśnie wybicie jeszcze stopów i dopiero rozpoczęcie cyklu wzrostowego. Patrząc z interwału czterogodzinnego, tutaj wyznaczyłem dla moich partnerów edukacyjnych kilka godzin taką strefę właśnie na spadki. No i ten spadek odbył się na interwale jednogodzinnym, tak, krótki spadek. Natomiast później napisałem, że nie zagrywam tej pozycji na spadki z racji tego, że na interwale jednodniowym świe-, ta świeczka, oczywiście jeszcze dużo czasu zostało, ale już tego typu formacje gdzieś tutaj były, tak? Na przykład tutaj był spadeczek, potencjalnie można było liczyć wtedy w ciągu dnia na kontynuację z shortów, była tutaj pułapka i była tutaj spora manipulacja, więc i tak samo było zresztą tutaj.
Więc ja wolę sobie w tym momencie poczekać. Jeżeli zaczną mi spadać, to taka pozycja dla moich partnerów się pojawi. A Wy będziecie mogli to zaobserwować w kolejnym materiale lub właśnie na Instagramie. W każdym bądź razie jest to lokalna strefa trzymająca cenę na spadki i jeszcze tutaj ważny poziom, jaki bym tutaj zaznaczył, taki opór lokalny, lokalny, skąd cena może nam kontynuować ruch, tak? Czyli właśnie, no można by było tak to rozciągnąć w ten sposób jako potencjalny, no właśnie potencjalna strefa na kontynuację ruchu spadkowego, tak jak tutaj wyznaczyłem wcześniej. Gdyby cena nam wybiła tą strefę, ok, i utrzymała się powyżej dwudziestu tysięcy, to otwiera nam drogę właśnie do okolic dwudziestu jeden tysięcy sześćset. Patrząc z aktualnej perspektywy tego, co się teraz dzieje. Mamy wybity ten tutaj dołek, gdzie było to zejście mocne. Tutaj był long, to jeszcze jak byłem w Turcji, nagrywaliśmy, pyk, strefa, pamiętacie, mówiłem Wam o tym na spadki, czyli ta strefa popytowa, która tutaj była, została już zanegowana. No i według mnie powinniśmy zobaczyć kontynuację ruchu spadkowego, patrząc na to właśnie, co się wydarzyło na tej podstawie właśnie twierdząc. Tu już po prostu pomijam elementy strategii, tylko na podstawie doświadczenia i gdzieś tam również moich autorskich strategii. Dla mnie jest to informacja o kontynuacji ruchu spadkowego. Czy tak będzie? No o tym przekonamy się jutro, pojutrze, w środę pewnie dalej to sobie omówimy. Na tą chwilę jestem bez pozycji, zamknęliśmy pozycję na wzrosty i czekamy co dalej. Więc tutaj jeżeli chodzi o Bitcoina, to ta strefa lokalna, tak, tak myślę, że będzie ok na kontynuację ruchu, a jeżeli cena nam wybije i utrzyma, no to możemy zobaczyć właśnie ruch wzrostowy do tej tutaj strefy. Tak bym to upatrywał. Może rozrysuję Wam mniej więcej, jak to może wyglądać, tak? Czyli jeżeli cena nam tutaj dojdzie, zacznie kontynuować, no to lecimy właśnie tutaj, a jeżeli nam zacznie wybijać tą strefę i utrzyma się, tak? Tutaj też mamy opór dla ceny, no to mamy jeszcze linię trendu do przetestowania i tą strefę podażową. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy po drodze. Natomiast tak potencjalnie to może wyglądać. Czyli mamy jakieś potwierdzenia do wykonania, aby dany scenariusz mógł mieć miejsce, tak? Czyli nie góra albo dół, tylko góra albo dół po potwierdzonych warunkach do spełnienia. Za chwilę przejdziemy sobie do E T H, ale zanim do tego przejdziemy, inwestycja wiedzy wypłaca najlepsze odsetki i to możecie obserwować chociażby po moich analizach, po moich wynikach, które dostępne są właśnie chociażby na Instagramie. Tam możecie to zobaczyć, łukasz pacholski kropka p l. Pod koniec miesiąca zrobię Wam jakieś tutaj podsumowanie zagr-, zarówno zagrywek spot, jak i futures. Zobaczcie, jak fajnie zostało to rozegrane w, na produkcie Spot Premium, gdzie dokładnie były wyznaczone właśnie te poziomy.
Zarówno realizację zysków, informacje, update'y, wszystko to wrzucam na Insta, tam w relacjach możecie sobie zobaczyć, jak informowałem moich partnerów edukacyjnych, gdzie kupować E T H, gdzie sprzedawać, kiedy zabezpieczać pozycje, a szczegóły znajdziecie w zakładce moje kursy. Tam macie subskrypcje miesięczne, jak i pełne te kursy trzymiesięczne, gdzie dzielę się pełną swoją wiedzą dotyczącą właśnie analiz, które tutaj dla Was robię. Na koniec przejdziemy sobie do Forexu, ale to później. Dobra, jedziemy z E T H. Ok, i pamiętacie, byliśmy mniej więcej tutaj, tak, wyznaczyłem poziom pierwszy na realizację zysków ze spadków. Dla moich partnerów edukacyjnych później wypisałem tą, ten poziom, tutaj tysiąc czterysta, wy też chyba mieliście to info. I mówiłem Wam o tym, zresztą macie tutaj strzałkę, że spodziewam się zejścia do tej tutaj zielonej strefy, a finalnie do tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt. I tutaj właśnie pisałem, że jest to dobry poziom na zakupy. I bam, cyk, mamy odbicie. W tym momencie cena nam testuje tą linię trendu, linię trendu właśnie wzrostowego. No i zobaczymy, czy utrzyma. Jeżeli nam zacznie zawracać znowu, to otwiera nam drogę do kolejnych poziomów i wtedy możemy zobaczyć okolice tysiąca stu dolarów, jeżeli Bitek również będzie kontynuował drogę do siedemnastu czy tam nawet piętnastu tysięcy dolarów. Tutaj, aby myśleć o wzrostach przynajmniej do tysiąc pięćset, no to ok, mamy tutaj strefę tą, strefę, w tym momencie strefę podażową, która jest do wybicia, aby myśleć o tym ruchu tutaj. Tu już później jest czysta droga właśnie do tej strefy. Dalej rynek jest spadkowo, bardziej spadkowo niż wzrostowo i tego tutaj się należy trzymać, więc pamiętajcie również o zabezpieczaniu swoich pozycji, tych zyskownych, które po prostu macie, czy kupowaliście na spocie, czy na wzrost, czy zagrywaliście na futures. A jeżeli chodzi o zagrywki futures, ja gram na giełdzie Bybit, do której link macie w opisie, a na koniec tego filmu tłumaczę, dlaczego giełda Bybit, a nie giełda Binance. Dodatkowo tam macie film instruktażowy, jak na tej giełdzie właśnie zagrywać swoje pozycje, więc zapraszam Was, jeżeli to Was interesuje. No i słuchajcie, mamy dota, tak? Byliśmy gdzieś tutaj mniej więcej w ostatnim materiale. Co mówiłem? A nie, byliśmy tutaj. Mamy dzisiaj dziewiętnasty, więc siedemnastego byliśmy tutaj. Mówiłem Wam o tym, że to zostanie wybite i zobaczymy dojście do tych tutaj poziomów. Mamy pierwsze dojście elegancko, tak? Czyli jeżeli ktoś zagrywał tutaj sobie na spadki, no to mógł tutaj zaksięgować zyski. Spodziewam się dojścia do niższych poziomów, które tutaj jeszcze wyznaczyłem. A jeżeli mamy myśleć tutaj o zakończeniu, no to wypadałoby, żeby cena nam wróciła powyżej w tym momencie tego oporu dla ceny, który nam się tutaj właśnie wrysował, ta dolna banda. Zobaczmy, co wybraliście w komentarzach. Tak jak wspomniałem, dziękuję za wasze komentarze, za wasze łapki w górę. Do trzynastu tysięcy raczej nie, ale myślę, że piętnaście tysięcy knotem mogliby zahaczyć. C dziewięćdziesiąt osiem, możemy zobaczyć. Właśnie, tutaj jedni piszą super dźwięk, fajnie, głośniej, zarąbiście, super, zajebiście, a inni piszą, że do dupy. Także nie wiem. Słuchajcie, naprawdę nie wiem, na razie nie będę nowego mikrofonu kupował. Mam mikrofony, kurde, za tysiąc złotych, tysiąc dwieście, siedemset złotych, bardzo dobre mikrofony i, i lipa.
Dobra, zobaczmy sobie tak. Jakiś shit. Nie lubię takich rzeczy. Dobra, ktoś mnie tutaj poprosił jakiegoś shita. Na zasadzie, że się bardzo załadował. Dobra, C R V. Zobaczmy C R V. No, słaba reakcja tutaj była na C R V. Ostatnio jakoś omawialiśmy. A, tutaj była analiza i nawet take profit. Nie wiem, kiedy to było, mogłem sobie zapisać datę, ale widzę, że <laughs> napisałem long YouTube. Myślę, że możemy zobaczyć zejście do okolic siedemdziesięciu jeden centów, siedemdziesięciu dwóch. A ten poziom tutaj. Taki spoko poziom na realizację zysków to bym tutaj brał. Tak to widzę teraz. Arkadiuszu Kubaczkowski. Pozwolisz, że będę sobie czytał airdrop, a nie airdrop, ale dziękuję Ci za uwagę. Będę mówił, a nie czytał. C dziewięćdziesiąt osiem. No niestety. Tutaj jedyne, co mogę zrobić, to wyznaczyć poziom realizacji zysku. Wejścia tutaj żadnego nie widzę. Niestety. Na siłę nie będę nic wyznaczał. B T T C. Aha. To jest BitConnect. BitConnect. Też kiedyś go miałem. Coś tam było nowego, że z tego sprzedałem, że go sprzedałem, bo jest masakra. Nie no, tutaj też nic nie ma. Jeżeli chodzi o potencjalne kupno. Poziom realizacji zysków ewentualnie tutaj. I kaplica. Co jeszcze tutaj wypisaliście? Proszę Was, nie piszcie właśnie takich, nie wysyłajcie takich shitów, bo strasznie ich nie lubię. A dobrze, że czytałem o tym Forexie, bo już bym się zapomniał. Dobra. Q N T, co to jest? No, widzę, że kiedyś robiliśmy. Był jakiś poziom, tak trochę coś tam pykło. Ok. Tu widzę spoko. Tutaj poziom realizacji zysków byłby też ok. A tutaj potencjalny poziom zakupowy. sześćdziesiąt pięć, sto sześćdziesiąt poziom zakupowy. I coś jeszcze? W, czyli trzy, trzy. X R P gdzieś widziałem, tak? X R P, ok. Dobra, co z tym X R P, słuchajcie? Tutaj kiedyś poziomy realizacji zysków były, wejście było, wejście dalej. W przypadku dalszych spadków jest. I to jest poziom realizacji zysków, gdyby cena nam tutaj nagle wyskoczyła. To bym tak to widział. I zobaczmy sobie teraz Forex, czyli pary do złotówki. Piszcie też, czy chcecie z Forexu jakieś inne pary, tak z ciekawości. No, widzę, że nam nic za bardzo się tutaj nie zmieniło. Cena dalej tutaj trzyma. Mamy natomiast tutaj lokalną strefę popytową.
Może odbić się ruch sobie chociażby właśnie do tej strefy. No i dalej tutaj podtrzymujemy ten scenariusz po wybiciu właśnie tego wsparcia. Możemy zobaczyć zejście właśnie do okolic cztery dwadzieścia. Ale na razie w to wątpię. Patrząc na to, co się dzieje na świecie. Tu tak samo. Nic się nie zmieniło od tych kilku dni lokalnie. Słaba jest ta para do analizy, na przykład z H cztery czy z D jeden to jeszcze ok. Ale z mniejszych interwałów kiepsko. Dobra, widzimy się na Instagramie, widzimy się na YouTubie w środę. Wbijajcie, w razie czego piszcie na Insta łukasz pacholski kropka p l. Do zobaczenia, do usłyszenia. Niech Bitcoin będzie z wami. Piona.